Cieszę się, że tu jesteś i idziesz dalej, bo to tak jak w górach. Jak już połowę szlaku masz za sobą, to najważniejsze, żeby patrząc w przód, stawiać krok za krokiem i przed siebie nieustannie iść. Jeśli trzeba, to weź teraz łyk wody, zjedz kawałek czekolady. O, ja właśnie też nabrałam na nią ochoty. I działamy dalej. Po przejściu dwóch poprzednich etapów umiesz już mówić językiem faktów i nazywać swoje uczucia. A teraz przyszła kolej na następny stopień wtajemniczenia, czyli na poznanie swoich potrzeb życiowych. Większość z nas za swoje potrzeby uznaje konkretne przedmioty albo czynności, na przykład nowe buty, samochód, sukienkę, wycieczkę, spacer, zakupy, napisanie maila i tak dalej. A ja w tym etapie programu Subtelna w pracy pokażę Ci, że jest zupełnie inaczej i że tak naprawdę te przedmioty i działania są sposobami, w jaki o potrzeby dbamy, a nie są nimi samymi. Zachęcam Cię do przejścia, tak jak Alicja w Krainie Czarów, na drugą stronę lustra i do poszukiwania, odgadywania i nazywania potrzeb ukrytych za pragnieniem konkretnych rozwiązań. Dzięki temu swoje codzienne decyzje podejmiesz zgodnie z tym, czego w głębi serca tak naprawdę chcesz. Jestem tym faktem ogromnie przejęta, bo to brzmi jak matura z odpowiedzialności za własne życie. I jednak zapewniam Cię, że jest bardzo energetycznie i uwalniająco. Potrzebom poświęcimy niecałe dwie godziny. A dodatkowo w tym, czyli w trzecim etapie programu, czeka na Ciebie krzyżówka numer trzy i drugie zadanie domowe. Są one elementami składowymi zestawu zadań na certyfikat potwierdzający branie siebie pod uwagę w sposób, który wspiera i wzmacnia. Zaznacz proszę w planerze, że ten materiał masz za sobą i chodź od razu do kolejnego nagrania, w którym zajmiemy się właśnie krzyżówką. Czekam!